Siema kochani, z tej strony Dawid P. I witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będzie bitwa. Ja inaczej nie lubię bitwy za bardzo. Ale jest pewne takie wydarzenie. Supermoce. Co? Będzie trwało jeszcze 2 dni. Na początek to zostaw łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. No i okej. Zakręcimy sobie jeszcze na początek, zakręcimy sobie kołem fortuny. Skręcimy. Dzisiaj jakoś słaby odcinek, bo 50 monet. Ale mogę sobie kupić. Chociaż ja nie będę nic rozbierać, bo tutaj nie ma żadnych klocków. Ale i tak mi się nie udało wcześniej. Ale jakby co, to bym wtedy w co skupił. Ktoś zrobił fajnego blockstarka. Wydaję wszystkie pieniądze. Już nie mam tyle. Tak czy siak zapraszam do oglądania tego materiału. I bitwa. Bitwa. I wybierzmy sobie jakąś bitwę. Yellow versus Red Among Us. Raz. Wybierzmy sobie to. Nie znam się na bitwie za bardzo. Ja mam 2 minuty. Coś mi się jeszcze nie wczytało nic. Bo ja się niedawno nie grałam w bitwę. Okej, tarcza. Ojej, ojejku, ojejku. Jejku, zabił mnie. Jeden. Będzie jedna bitwa tylko w tym odcinku. Okej. Bardzo ciężko mi się gra na tablecie, bo jakoś jest bardzo duży. Okej. Dam radę.
Okej, mam tarczę. Okej, może zostało nam prawie minutę. Już tak nudna ta bitwa. Okej. Okej. 100 punktów. I zostało nam 2 minuty, znaczy minuta. Nie ja cię zabiję, ja cię zabiję. Okej, okej. Trafiłem. To już nam niedużo co zostało. Ups, walić. Tam z daleka ktoś. Jak to no... Nie no. Jak to? I on wygrał. O, na trzecim miejscu jestem. Nowa gra, ja już stąd wychodzę. Okej, <laughs> od razu wyszedłem. A więc to koniec. Krótki odcinek. Więc no, na razie wam wszystkich. Wam wszystkim.